Kot chodzi po dachu domu Krzyśka Kononowicza. O, tam kotek się schował. No tu go chyba będzie widać. Cześć, Krzychu. Kotek ci chodzi po dachu domu. Po tej blasze chodzi. Wiesz? O tu kotek. O tu, ten z białymi łapkami kotek.
Ale gdzie?
O na dachu. Nie widzisz, stąd musisz, musiałbyś tu stanąć bliżej mnie. Widzisz go?
Ale co?
Kotek, kotek na dachu.
Na dachu?
Na dachu, no. <laughs> O, siedzi na dachu.
O,
To ten, ten co zawsze siedzi w ogródku u was.
a jak on znalazł? A, tu.
No.
Krzysiuś!
Krzysiek, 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 chodź, bo nie zdążymy. Jak chcesz jechać, to chodź szybko.